Startup Radom Inkubacja Akademicka to projekt, który umożliwi studentom oraz młodym przedsiębiorcom rozwijanie swoich pomysłów na biznes. Zadanie zostanie zrealizowane dzięki dotacji w wysokości niemal czterystu tysięcy złotych z budżetu województwa mazowieckiego.
To działanie dotyka oczywiście, e, dotyka bezpośrednio preinkubacja, więc wspieranie przedsiębiorczości e, młodzieży akademickiej na poziomie zarówno mentoringu, jak i poziomie warsztatów. Tak naprawdę chodzi bezpośrednio o ukierunkowanie studenta w takiej formie już bardzo praktycznej, dotyczącej jego działań biznesowych, które zamierza realizować w przyszłości.
Projekt będzie realizowany przy współpracy Izby Przemysłowo-Handlowej Ziemi Radomskiej wraz z radomskimi uczelniami wyższymi oraz Fundację Inkubator Technologiczny.
Staramy się i robimy wszystko, żeby tym młodym ludziom pomóc. Też warto podkreślić, że jest to pilotażowy projekt, drodzy Państwo, który z pewnością efekty tego projektu możemy poznać za kilka lat, kiedy może inne samorządy będą brały przykład z Mazowsza, ale też takie programy liczę na to, że w przyszłych latach też się będą pojawiały, że, że to nie będzie pierwszy i ostatni, ale będzie właśnie pewnym zaczynem.
Wspierając właśnie przedsiębiorczość lokalną, też jesteśmy w stanie pomagać młodym osobom, żeby rozwijały firmę tutaj, na miejscu, a niekoniecznie musiały jechać do Warszawy czy też do innego dużego ośrodka.
Konferencja dotycząca nowego projektu miała miejsce w środę piętnastego marca.